Siemaneczko, cześć, witajcie z tej strony DeLLteK. Podano do stołu, kurde. Pozdrawiam e, całą moją widownię, wszystkich oraz oczywiście siebie. Jak widzicie, podano do stołu laptop firmy Gateway. E, laptop jest wyposażony w kilka fajnych, ciekawych z... E, laptop przyszedł do mnie z wadą nie włącza się. Yeah. Tak więc przejdźmy do oględzin oraz diagnostyki. W zestawie z laptopem były dwie ładowarki, które oczywiście, jak zgadujecie, nie są oryginalne. I teraz mam kilka pytań. Eee, może nawet zanim zacznę od pytań, przejrzyjmy sobie tego laptopa ze złącz. Jak widzicie, mamy tutaj złącze zasilania, złącze LAN od internetu, V G A, port H D M I, dwa porty U S B, port słuchawkowy, znaczy tu jest, a tu jest port od mikrofonu i mamy nawet napisane, że jest tu S P D I F. Oczywiście tutaj mamy karty S D. Natomiast z drugiej strony nie ma tych złącz dosyć dużo, ale jak widzicie posiadamy port telefoniczny. Pewnie dużo osób by nie widziała. I dwa U S B-ki oraz przycisk od włączania całego rzeczy. I napęd D V D. Z tej strony niczego nie ma. Oczywiście mamy tutaj jeszcze miejsce na przyczepienie takiego kabla, którego można było przywiązać, nie wiem, do lampy, nie wiem, stołu, krzesła, grzejnika, czegokolwiek, do teściowej. E, laptop nie włącza się totalnie. Ale żeby nie było, że oszukuję, podłączmy sobie ten laptop do pierwszej z ładowarek. E, ta ładowarka jest tej oto firmy chińskie, dwadzieścia woltów napięcia stałego, trzy przecinek dwadzieścia pięć ampera. No, nie ma tragedii, no ale po tym nie oceniamy, patrzymy, czy działa. E, port był z tej strony.
Jak widzicie, jest wpięty. Laptop z tej strony wygląda tak. Oj kurde, jest za czysty. Czyściłem go oczywiście. Oczywiście podłączamy do prądu. Ja mam gniazdko nawet tutaj, żebyście widzieli. Normalnie osłona. I oczywiście nic się nie dzieje. Diodki się nie świecą, nic się nie dzieje. Włączmy go. Oczywiście włącznik nawet się nie zaświeci. Nic się nie dzieje. Laptop nadal się nie włącza. E, odczepmy sobie tę ładowarkę. Muszę przyznać, że naprawdę bardzo dobry laptop. Jeszcze wam pokażę, co on tutaj posiada. Mm, My Backup, H D, L C D, Card Reader, H D M I. Oczywiście zapomniałbym o parametrach. Dajcie mi śrubokręt. Parametry to A M D Athlon sześćdziesiąt cztery razy dwa, piętnaście przecinek sześć cali, szesnaście na dziewięć H D L E D L C D, trzysta dwadzieścia gigabajtów dysku, cztery gigabajty ramu, D D R dwa albo trzy, chyba dwa, D V D, webcam i to jest nowość, jeśli chodzi o karty S D, odznaka Energy Star, Office, Norton i tak dalej. Co tu jest? Co tam jest? sześćdziesiąt days free. Hmm. A tutaj mamy, jak widzicie, naklejki A M D Athlon, e, Vista, która się świeci, jej nie widać, A T I Radeon Graphics i Dolby Sound Room od Nvidia albo od czegoś innego. Hmm. Ale zobaczmy sobie drugą ładowarkę. Kurde, walnąłem w statyw. Witam po chwili. Jak widzicie, ładowarka podłączona i zwracajcie uwagę na tę diodkę. Jest do prądu, jest prąd, tu mam kabel. Ja go jeszcze nie wpinam, ale go tak przyłożę. Teraz go włożę. Jak widzicie, diodka się wyłącza. Oczywiście przycisk zasilania nie robi nic i po wyciągnięciu nadal jest ten sam problem. No nic. Z baterią to samo, bez baterii to samo.
Więc dzisiaj trochę będzie z nim zabawy. Postaram się go ratować. Dostałem informację, żeby zgrać dane. Oczywiście dane zgrałem, dysk jest sprawny. Pamięci RAM nie wyglądają źle, karta Wi-Fi też nie wyglądała źle. Więc dane mamy zgrane, ale to nie jest wszystko. Mamy spróbować go naprawić, a jeżeli nie, będę musiał złożyć komputer. Co dla mnie będzie prostsze. Naprawa nie zawsze jest prosta, tak jak się wydaje. Tak więc tak. Na dole mamy oczywiście licencję, która już nawet nie, nie widać. Mamy blokadę baterii. Ok. Tutaj jak widzicie mamy blokadę. Możemy odblokować i zablokować. Ja sobie go odblokuję oczywiście przy zablokowanej. Nie możemy tego ruszyć przy odblokowanej. Robimy tak i bateria nam odchodzi. Bateria dosyć waży. Wydaje mi się, że jest sprawna. Jak widzicie parametry mamy tutaj jedenaście przecinek jeden wolta. Trochę mało, wydaje mi się, że chyba było więcej, albo po prostu ten laptop nie ma za dużych wymagań, jeśli chodzi o napięcie. Wydaje mi się, że może nawet ta bateria nie jest fabryczna, ale tego nie mam pewności, czy była faktycznie, czy nie. Odczepiamy sobie baterię. Oczywiście nadal dzieje się to samo. Tutaj jak widzicie mamy klapkę, którą możemy sobie podważyć. O, odchodzi i odchodzi. I jak widzicie mamy tutaj dysk trzysta dwadzieścia giga, przypomnę, H D D. Tutaj mamy kartę Wi-Fi, której również mamy dostęp, możemy sobie odpiąć. I tu mamy dwa pamięci RAM. Tak to jak widzicie wygląda. Eee, dzisiaj bym chciał dostać się do wnętrza i zobaczyć, czy uda mi się coś zrobić. Jeśli nie, no to laptop nie przetrwa. No nic. Ogółem dostałem teraz takiego lekkiego mindfucka. Jak go niedawno sprawdzałem, a dosłownie chyba przedwczoraj, to nie pomyślałem o tym, żeby go wąchać. Ale jeśli chodzi o naprawy, to głównie sprawdza się na początku tak. Wygląd. Potem ogółem jakieś złączki, czy tam wszystko gra jest podłączone. I jeszcze zawsze można zmysły węchu sprawdzić. I nie żeby nikogo niepokoić, obwąchałem i tak w tym miejscu poczułem, że coś śmierdzi. Nic nie jest ciepłe, a dosłownie śmierdzi cały czas. Nawet po wywianiu, jak tutaj wstawiłem nos i tak próbowałem w tę stronę, czuć zapach spalenizny. Niedobrze. E, bardzo niedobrze. Oczywiście dla laptopa. E, widzę, że gdzieniegdzie nawet śrubek nie ma, więc ktoś mógł grzebać przede mną. E, jedyne, gdzie widzę, gdzie są śrubki, to tutaj. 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 Tutaj.
To jest gniazdo od procesora. Ono nie śmierdzi, ale śmierdzi coś tu. I więcej nie widzę. Możliwe, że pod dyskiem coś będzie, ale ja nie widzę, więc odkręcimy sobie te miejsca, gdzie widać, że faktycznie jest śrubka. Ja mam taki świetny śrubokręt, który jest do mniejszych śrubeczek. Wezmę sobie taki większy. Dobra, ale mam pa- fajny patent, który dużo youtuberów stosuje. Nie zgubimy. Eee, chociaż w sumie to już czy bym zgubił, czy bym nie zgubił, to by chyba nic nie zmieniło. Bo w dużej ilości miejscach nie ma tych śrubek. Ona w ogóle nie jest chyba przykręcona nawet, luźna jest. Ktoś próbował grzebać. Ja no, ewidentnie nie mogę złapać tych śrubek. Hmm. Już mi chyba magnes w śrubokręcie nie działa. Tutaj pamiętam, że było. Wiem, że za dużo nie widzicie. Oddalę sobie troszkę. Dobra. Chyba już poszło. Zawsze można zrobić to. I poszły dwie. Dobra, teraz liczymy na szczęście. Albo się otworzy, albo się nie otworzy. Więc tak. Jak ja nie lubię zatrzasków. Nie wiem, od której strony zacząć. Hmm. Tutaj widzę, że są jeszcze jakieś śrubki. Nie wiem, czy to jeszcze jest ta generacja, że śrubki znajdowały się pod obudową klawiatury. Nie widzę nic. Ale widzę, że coś tu można... Jakieś zatrzaski tam widzę. Przyjrzę się temu głębiej. Owszem, zgadłem, da się to otworzyć, ale nic nie da, ponieważ to jakbym chciał matrycę zajrzeć, czy coś w tym stylu. Więc trzeba będzie się pobawić tutaj za zatrzaskami. Oczywiście obawiam się, że pęknie jakiś zatrzask. Oczywiście to się zawsze musi zdarzyć. A jeszcze sobie zobaczę, czy na pewno każdą śrubkę odkręciłem, żeby dało się to swobodnie wszystko odczepić. Chyba tak. Dobra. Zobaczmy, czy napęd da się wysunąć. O, da się.
Nie śmierdzi, więc to nie napęd. Nawet nie wiem, co tam jest. No ale wolę nie zaglądać. Dobra, napęd jest wyciągnięty. Jak to wygląda w środku? Nie widzę żadnych niepokojących rzeczy, no ale dobra. Lecimy dalej. Ja oczywiście zrobię cięcie, bo nie mam jak z jakiej perspektywy zacząć, a nie chcę wiedzieć, żeby to pękło. Dobra, doszedłem do czegoś głębszego. Jednak będzie trzeba otworzyć to. Jak widzicie, tutaj mamy tasiemkę. Na to musimy bardzo uważać. Na tę tasiemkę, ponieważ zupełnie przypadkowo można ją zerwać i naprawdę wtedy nie jest happy. Robimy to najlepiej paznokciem. Lekko łapiemy za to i podnosimy do góry. Ale tak lekko. Coś trzyma. Zrobiłem już lekko, teraz tak leciutko ten. Musimy złapać, najlepiej śrubokrętem. Tak troszeczkę do przodu. O, mamy, poszło. Jak wygląda taśma? Powiedzmy, że dobrze. Chociaż widzę, że to jest aluminium. Tutaj, jak widzicie, mamy front panel cały, czyli ledy i ledy. No, możemy sobie odłożyć. I jak widzicie, dostałem się do miejsca, gdzie sam muszę teraz poszperać. Oddalę wam. I doszedłem już do takiego etapu, że jednak klawiaturę można wyciągnąć. O, jest taśma. Więc delikatnie. Trzeba będzie wyciągnąć taśmę i uważać na wszystkie kabelki i mam nadzieję, że wtedy plastik pójdzie i będzie można podnieść i sprawdzić, co się dzieje pod płytą główną. Nie chcę nikogo martwić, ale chyba wiem, co śmierdzi. Te dwa miejsca po powąchaniu ogółem tutaj śmierdzą. To jest kostka BIOSu. To jest układ graficzny albo procesor. Mi się wydaje, że bardziej układ graficzny. I tu jest jeszcze jakiś stabilizator. Witam, doszedłem do takiego poziomu, że jesteśmy już bardzo blisko otwarcia całej płyty głównej. Czajcie, że musiałem odczepić całą matrycę, cały laptop, rozkręcić wszystkie kabelki, układać to potem. No, laptopy mi się bardzo podobały, były bardzo dobre, ale jeśli chodzi o układ ogółem podłączeń, to jest kiepski. Tyle mogę powiedzieć. Tutaj mamy jedną śrubkę do odkręcenia. Ja muszę teraz obecnie pamiętać, jaka śrubka do jakiej. I już mogę powiedzieć panu Marcinowi, że nie wiem, Eee, ale ogółem ktoś już przede mną tu był i można to naprawdę poznać, ponieważ kable nie były ładnie pospinane. Taśma od panelu frontowego ma naderwane piny. Jak się przyjrzałem, to chyba dwa czy trzy piny są lekko zdrapane. Więc ktoś tu przede mną był. Nie było połowy śrubek. Ktoś pewnie próbował się dostać. Nie wyszło mu, to złożył i zostawił piny jak zostawił. Dobrze. Teraz będzie pierwsze wrażenie. U. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy jakiś, a bo tu jest ten touchpad, jakieś kable, ach. Gateway, no średnio mi się to widzi. Spaleniznę czuć aż tu. Najbardziej w tym miejscu. O, ho, ho, ho.